Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku opowiemy o bardzo ważnej rzeczy, jakim jest podanie nawozu pod korzeń w uprawie strip till. Nasza firma od 10 lat zajmuje się produkcją agregatów do uprawy, począwszy od głęboszy, agregatów ścierniskowych do agregatów talerzowych, a dziś omówimy nasze najnowsze produkty, produkty, które w tej chwili w Polsce cieszą się dużą popularnością i będą wchodziły na rynek polski bardzo mocno, z uwagi na to, że jest to uprawa, która wprowadza dużą oszczędność. Mamy coraz niższe koszty za płody nasze rolne w naszych gospodarstwach i dlatego musimy gdzieś poszukać tej oszczędności. Najlepszym sposobem jest rozpoczęcie od tej uprawy. Dlatego dzisiaj opowiemy właśnie o kilka słów o uprawie, ale powiemy też kilka słów o podaniu nawozu, który jest dopełnieniem uprawy pasowej i umieszczenie materiału nawozowego jest bardzo ważną rzeczą w uprawie pasowej. Więc dzisiaj, jak wspomniałem, mamy do dyspozycji dwa urządzenia. Jest to jednostka APV PS800 z napędem dmuchawy hydraulicznym. Dmuchawa powoduje to, że materiał nawozowy poprzez rurki dochodzi do naszych adapterów przy modułach i mamy podanie tego nawozu bezpośrednio pod korzeń. Nasze moduły umożliwiają podanie tej jednostki nawozowej dokładnie na głębokość, na którą ustawiamy dłuto penetrujące. Drugim urządzeniem, które mamy do dyspozycji, to urządzenie firmy mashi gaspardo. Jest to sprzęt, który różni się od naszego APV tym, że jest tutaj bardzo charakterystyczna jedna rura. Materiał nawozowy poprzez podajnik jest kierowany bezpośrednio do rozdzielacza na maszynie. Są mniejsze spadki w ciśnieniu, jeśli chodzi o podanie tego materiału. No, jest przez to, nie da się ukryć, droższy, bo jest to różnica około 10 tysięcy. Jednostkę APV PS800 możemy zdobyć za 40 kilka tysięcy netto. Jednostka mashi gaspardo to koszt na dzień dzisiejszy 11 600 euro netto. Są to urządzenia bardzo znane na rynku. Mashi gaspardo cieszy się dużą popularnością, jeśli chodzi o urządzenia do podania nawozu, ale również pełną gamę produktów tej marki zadomowiły się w naszych gospodarstwach w Polsce i jest ich dużo na rynku. Jest to urządzenie bardzo sprawne, bardzo fajnie, bardzo proste do zainstalowania na ciągniku poprzez mocowanie przez tuz i ma bardzo intuicyjny sterownik w kokpicie kierowcy. Poprzez intuicyjne sterowanie jest fajnym urządzeniem, godne polecenia. Te dwa urządzenia my dedykujemy do naszych agregatów pasowych. Jeżeli w gospodarstwie znajduje się inne urządzenie i nie stanowi to żadnego problemu, możemy to spiąć, połączyć z naszymi agregatami. Adaptery do podania nawozu są bardzo uniwersalne, mają wyjście pod typowy wąż i możemy tutaj nabudować i podczepić na ciągniku dowolne urządzenie, a jest ich wiele. I to był właśnie nasz główny cel, aby stworzyć agregaty do uprawy pasowej, poprzez które wykorzystamy siewniki które możemy podczepić dowolnych marek, od siewników zbożowych poprzez siewniki punktowe w rozstawach 45 cm, w rozstawach 75 cm. Trzeba tutaj zaznaczyć, że przez te wszystkie lata dopłat w rolnictwie w naszych gospodarstwach jest bardzo dużo dobrych urządzeń wysiewających, zarówno materiał siewny, jak i materiał nawozowy, i wyszliśmy z tą inicjatywą, żeby wykorzystać przy naszych agregatach właśnie te urządzenia. Dlatego my preferujemy firmy APV Gaspardo, ale jak najbardziej, jeżeli Państwo macie inny sprzęt, to nie stanowi to też problemu. Poprzez adaptery przy dłutach penetrujących bardzo łatwo materiał dochodzi pod korzeń. Jest to wysokość od dna zadanego poprzez głębokość na około 8 cm od zadanej głębokości. Regulację mamy tutaj w pełnym spektrum, czyli od 30 do 15, w zależności od tego, co uprawiamy. Zboża to jest najczęściej 15 cm głębokość penetracji dłuta, później głębiej mamy 20, 25, 30, to już w zależności jakie gleby. Musimy też wiedzieć, czy grunt jest wymagający i jak głęboko chcemy to zrobić. Adapter jest ze stali kwasoodpornej, czyli jest odporny na działanie materiałów nawozowych. Ma on bardzo specyficzny otwór, który jest formowany u nas w firmie tak, ażeby osiągał jak najlepszą sprawność i wyjście materiału nawozowego. Przekrój rurki jest uniwersalny pod typowe przewody z tworzywa. Łączymy to w tym przypadku przy tej jednostce z rozdzielaczem, a przy jednostce APV bezpośrednio do listwy wyrzutowej, która znajduje się z przodu urządzenia. W przypadku PS800 mamy 16 wyjść, które łączymy z adapterami przy modułach. Dwa skrajne są zaślepione i w momencie, kiedy mamy agregat z mniejszą ilością modułów, zaślepiamy dodatkowe wyjścia i podajemy tylko węże pod tą ilość, która jest tutaj niezbędna. Przy jednostce mashi gaspardo serii PA1 różnica między APV-em polega na tym, że materiał nawozowy rzutowo spada do kanałów, do którego trafia powietrze z dmuchawy. Wykonaliśmy dla Państwa przejazd z pokazem zbiornika Front Ladder, urządzenia do podania nawozu firmy mashi gaspardo z zestawem 3-metrowym, 6-modułowym. Jest to zestaw, w którym swobodnie możemy wysiewać wszystkie uprawy w rozstawie 45, czyli w tym przypadku były tutaj buraki cukrowe. Zbiornik APV widzieliśmy w pracy w poprzednich odcinkach. Jednostka nabudowana na wspomnianym agregacie 6-metrowym z 12 modułami. I to będzie na dzisiaj wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszamy do następnego odcinka już wkrótce. Wszystkie informacje możecie otrzymać Państwo na stronie internetowej www.agro-line.pl.
Oraz możecie zapytać nas bezpośrednio, dzwoniąc pod numer telefonu lub wysyłając zapytanie na e-mail. Bardzo serdecznie dziękuję i do zobaczenia w następnym odcinku.